Cześć widzowie, ja jestem Kuba, a dzisiaj będziemy nagrywać Minecraft Pokémon. Yy, wcześniej też chciałem zrobić tą wersję, ale mi nie działało. Bo mi usunęło wszystko, więc no, od początku robię. Więc tak, biorę sobie to, biorę sobie to, biorę sobie to i biorę sobie to. I teraz w sumie, czekaj, nie, na tej wersji nie było. Ogólnie zapomniałem, jak nagrywać. O. Zapo- zapomniałem jak nagrywać, znaczy nie zapomniałem, bo pod alt miałem. Ale nie wiem czemu, ale to nie działa. Ta. I nie wiem czemu nie działa, ale w Minecraft chyba nie działa. Czekajcie. Fu. Jeszcze włączę sobie yy, to, dobra. Dobra, mam, mam wszystko. O, Sentret wygrał. Nie wiem, ta, tam coś jest chyba. O, let's go! Nasz pierwszy Pokémon złapany. A to na, nasz Treecko. Tak, wybrałem Treecko. Mój ulubiony wybór. Chodź, Treecko. Coś podobno tam... Co? Pod kontrolą mam sprinta? Au. Blum, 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 blum. To jest... Czemu nie mogę pływać? O, to. To jest stara wersja. Coś tutaj jest. Aha, Pokelut. Friend ball, yeah! Let's go! A, i mam nowe słuchawki. Tak. Yo, cześć. Chcesz się złapać? Nie. Okej, bye. Wii. Do wody. To jest Pokecenter. O, tam jakiś jest dom. Może do domu pójdziemy? Włamiemy się do domu?
Na pewno jakąś fajną miniaturkę na... będę musiał zrobić. Że nie bez miniaturki. A i w ogóle mam telefon na plecaku, bo, bo ja, bo muszę mieć takie ogólnie podwyższenie. O Jezu. Bo inaczej to, to nie będzie, będziecie tylko klawiaturę widzieć. A i czasem może mi wywalić Minecrafta albo inne gry, jak będę nagrywał na komputerze. Więc preferuję bardziej telefon czasem, ale jak mi nie wywali Minecrafta, no to jest git. Bardziej Robloxa i Fortnite'a. Na Fortnite mnie na chwilę zablokowali i mam nowe konto. No nie wiem co, ale z tamtym się coś stało. Aha. Pocket jest kolejny. O wow, moja... Ale muzyka! Jak bije po uszach. Jak... O Jezusiu. Jakie to trudne. Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. O, w końcu. Dotarłem do tego domu, dobra. To jest kościół, czy to jest dom? Co to? Nie, ja, ja tam po prostu nie wchodzę. To jest bezsens. Jezusiu, no nie, no. Wyjdź z tej durnej wody. O, czekajcie. Dobra. O, um, jak on? Po, Pokeshop? Jakoś tak. Pokemarket. Dostałem łóżko. Wow. Nie, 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 nie. Ja mam zero, zero pieniędzy, typie. Dobra. Może dzisiaj, jakby to mi się przyda. Będę trochę ewoluował Pokemona. Ale też wo- będę wolał zawalczyć, żeby nie było zcheatowane, że od razu będę miał Sceptile'a. O, dobra, nie zacięło mnie. I Flage, jej! O nie. Dobra, to jest bez...
Aha, czyli mój Pokémon musi zginąć, tak? Nie, nie mogę wyjść. Syntryt. Klika tak. No, nie, to był za ciężki wróg. Złapię cię jakąś za karę. Może Arboka dzisiaj będziemy mieli, jakby mogę go ewoluować. I to tylko sześć candy chyba zajmie. O. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, let's go! Ekans ewoluuje. Let's go. O, jest Arbok. Arbok. Tak, dobra. Chodź, chodź Arbok. Chodź. Arbok. Jak się woła węże? Dobra, chodź tu. Aha. Miał kontra miał. Spoko. Miau, miau. Na tym samym levelu są. No i tamten wygrał. Spoko, dobra. Idziemy. Dzień dobry, poproszę uleczyć mojego Pokemona. Pokemony. W następnym odcinku może coś odwiedzimy, może tamten domek. O, o, to się przyda. To się bardzo przyda. Dobra. Dobra, Pokemony są. Idę zawalczyć z jakimiś, tylko muszę... Czy nawet podejście do Pokemona się liczy? To czekaj, to zmień na Arboka, bo jest prawie po, bo ma też silne ataki. Dobra. Acidem. No trafiłem. Thundershockiem? Czy co to? Thunder Wave? Thunder Wave w tej grze zadaje, super. Nie wiem, czy Crunch będzie głupim pomysłem, chyba tak, ale użyjmy. Nie, nie był. Nie. Dobra, przeżyję, wygramy. Easy win.
Let's go, easy win. O, Trico. Mega Drain za Pounda. Dobra, z tym na pewno wygram. Mega Drain. Leaf Leech teraz. Tri pier Tylko pierwsza walka, którą może wygrać. Jakby tego używał ciągle, tego ataku, tego Growla, no to na pewno wygram. Growl, growl, nie. Let's go, przeżyłem. Papa. Ja cię. Jaki fart to był, ale i tak muszę uleczyć. Czekaj. Czekajcie. Moon Heal full, full restore. Tylko tu. No i spoko. Ma full heal. Let's go. Co to jest? A, pidów. Dobra. Ma, mało pewnie widzicie. Ja też mało widzę. Więc zrobię time set day. Dobra. Więc chyba skończymy na tym, że gdzieś sobie tutaj zostaniemy. Dobra, pierwszy, pierwszy odcinek będzie taki, że po prostu użyliśmy Candy, i żeby mieć Arboka i że zostajemy w tej wiosce. A, i przypominam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i w sumie może być, no nie wiem, jak na komputerze nagrywać Minecrafta. Jakiś oby jest, a ja tego nie chcę pobierać, w ogóle nie chcę nic pobierać, więc tak. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i wi- możemy widzieć się jutro. Więc pa!